Najlepsze okazje cenowe. TV Okazje.
Ból był nie do wytrzymania. Ledwo mogłem chodzić.
Nie lubię brać tabletek przeciwbólowych. Czuję się po nich senna i nie mogę normalnie funkcjonować. Jakiś czas temu miałam wypadek samochodowy. Codziennie budzę się z bólem pleców.
Możesz nabawić się bólu pleców od zbyt długiego siedzenia, stania, wykonywania prac domowych, dźwigania ciężkich przedmiotów w pracy, a nawet podnoszenia dzieci. Spanie zazwyczaj też nie pomaga na ten ból. Ale mamy skuteczne i łatwe rozwiązanie. Przedstawiamy poduszkę korekcyjną Leg Pillow, która zapewnia ulgę w bólu. Skuteczność potwierdzono klinicznie. Leg Pillow ustawia kręgosłup w odpowiedniej pozycji i odciąża plecy podczas snu. Łagodzi ból już od pierwszego użycia.
W przeciwieństwie do drogich środków przeciwbólowych czy zabiegów, Leg Pillow to naturalne rozwiązanie. Potwierdzono klinicznie, że łagodzi ból pleców. Uczestnicy doświadczyli ulgi w bólu już po pierwszej nocy, kiedy użyli poduszki Leg Pillow.
Jeśli jesteś gotowy żyć bez bólu, zostań z nami i dowiedz się więcej, jak możesz odzyskać sprawność dzięki poduszce korekcyjnej między kolana Leg Pillow.
Nazywam się Lou Caputo.
A ja Greer Howard. Tak jak ty, cierpieliśmy na ból pleców przez długie lata. To już przeszłość, bo odkryliśmy poduszkę korekcyjną Leg Pillow.
Każdego dnia budziłem się z okropnym bólem pleców. Nie miałem pojęcia, że to skutek niewłaściwej pozycji podczas snu. Przyczyną bólu pleców i mojego złego samopoczucia było spanie na boku. Nie mogłem pozwolić sobie na aktywności, które wcześniej sprawiały mi przyjemność, jak sport. Ból był nie do zniesienia.
Jeśli śpisz na boku, wiercisz się i cierpisz na ból pleców, bioder lub kolan, poduszka korekcyjna Leg Pillow jest tym, czego szukałeś.
Od kiedy mam poduszkę Leg Pillow, mogę biegać, mogę jeździć na rowerze i być aktywnym jak kiedyś.
Polecam poduszkę Leg Pillow każdemu, kto cierpi na ból pleców.
Kiedy śpisz, noga, która jest na górze, przemieszcza się do przodu. To wywiera nacisk na biodra i sprawia, że miednica obraca się, a dolna część pleców skręca. Niewłaściwe ustawienie kręgosłupa powoduje nacisk na kręgi i więzadła, ale jeśli włożysz poduszkę Leg Pillow pomiędzy kolana, zamortyzuje ona nacisk i zapewni nogom wsparcie, zapobiegając opadaniu górnej nogi. Twoje biodra i miednica pozostaną w jednej linii.
Całe życie spałem na boku i nie miałem pojęcia, że ta pozycja jest przyczyną ciągłego bólu moich pleców. Ma to sens, ponieważ kiedy śpimy na boku, nasze nogi nie układają się równo. Przyczynia się to do skrzywienia kręgosłupa, które wywołuje tarcie, co może przerodzić się w ból pleców. Z poduszką Leg Pillow twoje nogi pozostają prawidłowo ułożone, a nacisk na plecy jest zmniejszony. Kto by pomyślał, że coś tak prostego i naturalnego to sposób na ból pleców?
Szczerze przyznaję, że ta mała poduszka zlikwidowała mój ból pleców. Nie potrafię tego wyrazić słowami.
I can't tell you the difference it made. It was one of the first nights in months that I woke up that next morning without that lower back pain.
Różnica jest porażająca. Już po pierwszych kilku nocach używania poduszki obudziłem się bez bólu pleców.
Poduszka Leg Pillow jest bardzo wytrzymała i posłuży Ci przez lata. Jest miękka w dotyku i pluszowa, co wyróżnia ją na tle innych poduszek. Nigdy też nie straci kształtu. Spójrz, zabraliśmy poduszkę Leg Pillow na farmę i pozwoliliśmy, żeby przejechał po niej ważący 9 ton traktor. Jak widzisz, w ciągu kilku sekund poduszka wraca do oryginalnego kształtu. 9 ton nacisku nie dało jej rady. Przyjrzyj się dobrze. 9 ton, a poduszka utrzymuje swoją formę. To zaawansowana pianka z pamięcią kształtu.
Ból pleców, bioder czy kolan może czasami paraliżować.
Back, hip, and knee pain can be crippling sometimes, but living in agony shouldn't be the normal every day for you.
Życie w bólu nie powinno być przykrą codziennością.
With the Rest Form Leg Pillow, you can get immediate relief after the very first night of using it.
Poduszka Leg Pillow przyniesie Ci natychmiastową ulgę już po pierwszej nocy.
Cieszymy się, że możemy podzielić się z Tobą tym skutecznym rozwiązaniem. Każdy, kto cierpi na ból pleców, powinien mieć poduszkę Leg Pillow.
Zapomnij o tabletkach, maściach i kosztownych wizytach u lekarza, na które w kółko wydajesz pieniądze. Zainwestuj w poduszkę korekcyjną Leg Pillow tylko raz, a zyskasz ulgę na długie lata. Wyobraź sobie, jak będzie wyglądało twoje życie. Będziesz mógł swobodnie się przemieszczać. Łatwiej będzie ci pracować, bawić się z dziećmi, a nawet ćwiczyć. Ponadto będziesz lepiej spać, bez wiercenia i przekręcania się z boku na bok. Z poduszką Leg Pillow ulgę będziesz odczuwać przez lata. Drugą poduszkę otrzymasz za darmo. Tak, zgadza się. Zamów online na www.tvokazje.pl, aby otrzymać dwie poduszki Leg Pillow w cenie jednej. Nie przegap takiej okazji. To znakomita oferta telewizyjna. Im szybciej zamówisz, tym szybciej poczujesz ulgę, na jaką zasługujesz. To doskonały pomysł na prezent dla twoich najbliższych.
Najlepsze okazje cenowe. TV Okazje.